Mam 15 minut przerwy, by coś z sobą zrobić. Mam 15 minut przerwy, żeby wydać skowyt. Mam 15 minut przerwy, żeby nic nie robić. Mam 15 minut przerwy, to jest mój dobrobyt. Kanapka i zimna kawa. To jest moja strawa, ta fizyczna, nie duchowa. Od duchowej boli głowa. Mam 15 minut przerwy, by załatwić kredyt. Mam 15 minut przerwy, żeby dotknąć gleby. Mam 15 minut przerwy. Co jest w tym śmiesznego? Mam 15 minut przerwy. Zawsze koło tego. Mała i czysta w intencjach. Jest duchowa strawa. Na fizyczną nie wystarcza. Brawa, brawa, brawa. Mam 15 minut przerwy dla mojej rodziny. Mam 15 minut przerwy. Czy to z mojej winy? Mam 15 minut przerwy. Podziel dzień na części. Mam 15 minut przerwy. Zaciśnięte pięści. Lepsze już życie włóczęgi. Co się w deszczu snuje?
Za 15 minut przerwy. Bardzo wam dziękuję. Lepsze już życie włóczęgi, co się w deszczu snuje. Za 15 minut przerwy. Bardzo wam dziękuję.